Przegrywacie w drugiej kolejce Tauron Basket Ligi z Polfarmexem 80-62. Co poszło nie tak?
Myślę, że zawaliliśmy pierwszą połowę, zawaliliśmy obronę w pierwszej połowie. Także i atak. Polfarmex był mocno nabuzowany. Grali u siebie, był to pierwszy mecz, wyszli na mocnej adrenalinie. No i w pierwszej połowie ogólnie zawiodło wszystko.
Czy drużyna Polfarmexu was czymś zaskoczyła?
Myślę, że nie. My siebie jakoś sami zaskoczyliśmy, grając źle po prostu. Dzisiaj był Polfarmex lepszy, szacunek im za to. Pokazali dobry basket i wygrali ten mecz.
Jakie były wasze założenia na dzisiejsze spotkanie?
Założenia na dzisiejsze spotkanie nasze były takie, żeby po prostu powstrzymać wszystkich zawodników Polfarmexu, zgrać zespołową obronę. No to nam nie wyszło. Źle rozpoczęliśmy, Polfarmex szybko zdobył przewagę. Wygrywał już prawie 20 punktami i kontrolował później ten mecz. I tak jak powiedziałem wcześniej, grali na bardzo wysokiej energii i to im pozwoliło wygrać w efektowny sposób.